W pierwszym rzędzie was pięknie jako tu na sąsiadów witamy na gazdowskim dworze w Zorze. A my tak naradoscowani, a potrzebujemy da jakąś zmianę. Hlavnie to ci młodzi, lebo co się tylko dziś my sićka przemudrzoni. Dużo ludzi coś ich chcemy, ale nie wiemy to dociągnąć do końca. Tak wierzymy, że dobrze mamy zwoloną, pierwszą damę, będzie pierwszą prezydentka.
No, zmena by mala vyzerať na tej pravde, že by sa zakladala, že by sme politicky konečne nám uveril aj Západ, že ideme správnou demokraciou.
Liczymy, że zmiana będzie polegała na tym, że na Zachodzie uzyskamy wiarygodność polityczną, że u nas jest prawdziwa demokracja.
Głosowaliście na nią dlaczego?
Była z nich wszystkich najlepsza.
Co ona takiego naobiecywała, że wielu Słowaków głosowało? To nie chodziło o obietnice. Chodziło o to, jak się prezentuje. Ona nikogo nie poniżyła, nikomu nie ubliżyła.
Som rád, že práve žena sa stala prezidentkou.
Cieszę się, że kobieta została prezydentką, chociaż nie zgadzam się ze wszystkimi jej poglądami, ale wybrała ją większość obywateli.
Z czym się pan nie zgadza?
Z tymi liberalnymi prawami, jak prawo do adopcji dzieci dla osób tej samej płci, małżeństwa czy partnerstwa tej samej płci.
A co było dobre w tym jej programie?
Ako protikorupčné zákony.
Prawo antykorupcyjne. Zwracała uwagę na to, że korupcja jest problemem na Słowacji i że trzeba to zmienić.
Že ukazovala na tú korupciu na Slovensku, ktorá sa deje a ktorú treba proste zmeniť. Tak dúfame, že bude dobrá prezidentka a bude prezidentkou všetkých občanov Slovenskej republiky.
Mam nadzieję, że będzie dobrą prezydentką dla wszystkich obywateli Słowacji.
Tak určite je dobre, že žena bude prezentovať nás ženy.
Oczywiście, że to dobrze, że kobieta będzie prezentować nas kobiety, ale czy to jest ta odpowiednia kobieta, to dopiero zobaczymy.
A či už je to tá správna žena, tak to už uvidíme. Takže nemáte radi jej programu?
Czyli, że nie podoba się pani jej program.
Nie, ako veľa bodov má tam veľmi dobrých a myslím si, že aj správnych, no ale v niektorých sa líšime.
Jest tam wiele punktów dobrych, prawidłowych, ale w niektórych się różnimy. W których się różnicie? No, głównie w tych, które dotyczą rodziny.
No hlavne čo sa týka tradičnej rodiny, ja som zastancom tradičnej rodiny.
Ja popieram tradycyjny model rodziny.
My sme volili pani Zuzanu Čaputovú,
Wybór pani Zuzanny Czaputowej to było wołanie o zmianę.
lebo je to volanie po zmene. Chceme zmenu.
Co miałoby się zmienić na Słowacji? Głównie sytuacja polityczna.
Politycká sytuácia.
Zmeny nie budú. Zmeny ostanú tak.
Żadnych zmian nie będzie. Ten prezydent, co był teraz, Kiska, to jest jej kolega. Ona pójdzie tą samą drogą. Oni są ukierunkowani na prawicę. Na przykład ona nie lubi Rosjan. Otwarcie to powiedziała. Ona lubi homoseksualistów, tych Afgańców, tych uchodźców chce nam tu sprowadzić.
Tých utečencov chce tu k nám dať. Hej.
Páči sa nám to, hlavne nám ženám,
Głównie nam kobietom to się podoba, bo i kobietom przysługuje miejsce w polityce. Myślę, że Słowacja dostała to, czego chciała. Chcieliśmy zmiany.
Chcemy zmenu.
Jakie powinny być te zmiany?
Zmeny, tak treba zabrániť korupcii, treba zabrániť tým všelijakým prešlapom, ktorí aj Majú.
Trzeba powstrzymać korupcję. Trzeba powstrzymać przekręty polityków.
Myslím si, že všetci ľudia majú právo na život, na svoj názor a každý chce byť šťastný, tak treba im nechať priestor.
Myślę, że wszyscy ludzie mają prawo do życia, do swoich własnych poglądów i trzeba im zostawić przestrzeń do życia.